Wiele cennych siedlisk przyrodniczych powstało na skutek wypasu zwierząt. Są to zarówno siedliska wciąż dość powszechnie występujące w Polsce, jak i bardzo rzadkie. Do najrzadszych z nich należą murawy kserotermiczne. Murawy kserotermiczne są ciepłolubnymi zbiorowiskami trawiastymi o charakterze stepowym, spotykanymi głównie w południowo-wschodniej i południowej części Europy. Specyfiką Lubelszczyzny jest występowanie bogatych florystycznie muraw. Są one siedliskiem dla wielu zagrożonych wyginięciem gatunków roślin i zwierząt.
Istnienie muraw kserotermicznych uzależnione jest od czynników klimatycznych i glebowych, ale również od czynników wpływających na naturalną sukcesję roślinną. Do czynników antropogenicznych tego typu należą wypas, koszenie, zaorywanie lub wypalanie muraw przez człowieka, natomiast do naturalnych należą naturalnie występujące pożary oraz obrywanie się skarp. W obecnych uwarunkowaniach wypas jest coraz częściej zjawiskiem niszowym i do wypasu najlepiej przystosowane są prymitywne rasy zwierząt gospodarskich, takie jak owce czy kozy, ponieważ są żywymi kosiarkami, które hamują naturalną sukcesję wtórną, czyli zarastanie przez drzewa i krzewy, eliminują gatunki ekspansywne rodzime oraz inwazyjne obcego pochodzenia, a także usuwają wojłok, czyli nagromadzoną martwą materię organiczną, stwarzając tym samym dobre warunki do kiełkowania nasion roślin kserotermicznych oraz rozwoju siewek. Ponadto owce są doskonałym przenośnikiem nasion. Do wełny owczej przyczepiają się nasiona wielu gatunków roślin, a także nasiona te wędrują w przewodzie pokarmowym owiec.
Czyli większość z tych gatunków jest przystosowana do zoochorii. Ten sposób rozprzestrzeniania się nasion jest dosyć charakterystyczny dla muraw kserotermicznych.
Zwykle niekojarzone z użytkami rolnymi wrzosowiska również wymagają wypasu zwierząt gospodarskich. Siedliska te rozwijają się w miejscach ubogich, na podłożu piaszczystym. Charakteryzują się znacznym zróżnicowaniem form występowania, od naturalnych w borach sosnowych, przez półnaturalne na obrzeżach borów i lasów dębowych, po antropogeniczne, np. na poligonach wojskowych. Bez ingerencji człowieka, w tym wypasu zwierząt, zarosłyby lasem, co skutkowałoby utratą charakterystycznego dla nich zespołu roślin i zwierząt.
Suche wrzosowiska są siedliskiem naturowym, które typowy aspekt osiąga pod koniec lata, kiedy kwitnie wrzos zwyczajny. Krzewinka ta jest doskonałym pożytkiem dla pszczół. To właśnie z tej rośliny pochodzi unikatowy miód wrzosowy.
Murawy, wrzosowiska i inne siedliska pastwiskowe to miejsce występowania cennych i zagrożonych zwierząt, wśród nich wielu gatunków ptaków. Wypas zwierząt jest ważnym sposobem ochrony ich siedlisk lęgowych.
Jak to jest? Czy rzeczywiście ten wypas ma taki korzystny wpływ na te gatunki i inne gatunki ptaków?
Tak, wypas ma bardzo korzystny wpływ na wiele gatunków ptaków. No, tutaj można wymienić ptaki siewkowe, czyli czajkę, rycyka, krwawodzioba, ale także mniejsze gatunki jak pliszka żółta czy szpak. No i ten wypas ma ten wpływ korzystny ze względu przynajmniej na dwa czynniki. Pierwszy to to, że tworzy się specjalna struktura tych użytków zielonych, roślinności tutaj rosnącej. Mogą wtedy pisklaki dosyć łatwo żerować, bo jest krótka roślinność, a jednocześnie znajdują też większe jakieś kępy, gdzie mogą się ukryć przed drapieżnikiem. To jest pierwsza rzecz. No a druga to jest związana z odchodami zwierząt. W tych odchodach rozwija się wiele owadów, no i ptaki odżywiające się owadami znajdą tutaj doskonałe miejsce do żerowania. No i jeszcze tutaj chciałbym dodać taką rzecz, że zwierzęta chodząc wypłaszają owady. I wówczas ptaki bardzo blisko trzymają się tych zwierząt i mogą właśnie łatwo żerować. To, że ten wypas wpływa korzystnie na ptaki, to jest pozytyw, ale także jeżeli przeciążymy pastwisko zbyt dużą liczbą zwierząt, to będzie to wpływ niekorzystny, dlatego że nie można zapomnieć, iż te zwierzęta mogą niszczyć lęgi ptaków.
Trudny do pomylenia wygląd i hałaśliwe zachowanie sprawiają, że czajka wyróżnia się w krajobrazie lubelskiej wsi. Najliczniejsze jej populacje na Lubelszczyźnie występują w dolinach Krzny, Wieprza i Tyśmienicy. Jednak czajki jest coraz mniej w krajobrazie rolniczym.
Powiedz mi, co tak naprawdę z tą czajką się dzieje? Czy rzeczywiście jest jej coraz mniej?
To jest jeden z silniej spadających liczebnie gatunków w naszym kraju. Może oprócz świergotka łąkowego i jeszcze powiedzmy tam z dwóch, trzech innych. No to czajka tutaj wiedzie prym. Dlaczego? Na to pytanie prostej odpowiedzi nie ma. Pewnie jest to cykl różnych przyczyn, między innymi zamiana właśnie pastwisk w grunty orne. Po drugie drapieżnictwo lisa. Ostatnio także weszły inne gatunki, nawet szop pracz już u nas występuje. No a co dziwne, to to, że właśnie ta czajka ostatnio lubi się przenosić z właśnie takich terenów trawiastych na grunty orne. Ale dlaczego? Na to pytanie nie ma dobrej odpowiedzi.
Wydaje mi się, że właśnie czajka była w dużym stopniu związana z tym ekstensywnym wypasem, którego teraz mamy chyba coraz mniej, a w wielu regionach praktycznie zniknął.
To może być przyczyną jak najbardziej, bo faktycznie wypasu w zasadzie się teraz nie widzi, okazjonalnie, no a tam gdzie on jest, to czajki czasem są, czasem się zachowuje jeszcze nawet kilka par, co w tej chwili jest dosyć dużą liczebnością, kilka par. Kiedyś na dużych pastwiskach było 50-60 par, teraz jest to w zasadzie nie do pomyślenia, aby takie liczebności znaleźć. Poza tym łąki są koszone i pozostawiane na jesień już z taką dosyć wysoką trawą, która zdążyła odrosnąć. I kiedy czajki przylatują wiosną, no to niestety ta trawa jest dosyć wysoka i one czasem nie chcą takich łąk zajmować. Co więcej, spora część użytków zielonych jest niestety porzucana. One zarastają wysokimi roślinami, drzewami, krzewami, no a to nie jest już miejsce występowania czajki. No więc może nic dziwnego, że ona wychodzi nam na grunty orne.
Suseł perełkowany zawdzięcza swoją nazwę charakterystycznemu ubarwieniu futra, nakrapianego białymi perełkami. Z uwagi na swą rzadkość można go nazwać perełką lubelskiej przyrody.
Zwierzęta gospodarskie takie jak owce czy bydło pełnią niebagatelną rolę w ochronie siedlisk susła perełkowanego. Wypas tych zwierząt wpływa na wykształcanie się żyznych pastwisk z udziałem życicy trwałej czy grzebienicy pospolitej, a także roślin dwuliściennych takich jak mniszek pospolity, krwawnik pospolity, koniczyna łąkowa, koniczyna biała czy drobnogłówkowa lub babka zwyczajna i babka lancetowata, które są doskonałym pożywieniem dla tych zwierząt. Gryzonie te żywią się zwykle nasionami, zielonymi pędami lub kłączami tych roślin. Susły perełkowane są zwierzętami, które większość czasu spędzają pod ziemią, jednak są to typowe gryzonie naziemne, potrzebujące szerokiego pola obserwacji, co zapewnia im nisko przygryziona ruń pastwiskowa. Gdzie na Lubelszczyźnie znajduje się najliczniejsza kolonia susła perełkowanego?
Najliczniejsza kolonia susłów perełkowanych znajduje się w miejscowości Kolonia Miączyn. Jest to stanowisko, które objęte jest oczywiście ochroną rezerwatową i jest również obszarem Natura 2000. Drugą co do wielkości kolonią jest dwutysięczna kolonia, która zamieszkuje rezerwat Suśle Wzgórza, na terenie którego obecnie się znajdujemy. On również jest obszarem Natura 2000.
Wiele gatunków roślin i zwierząt chętnie zasiedla pastwiska, a odpowiednio prowadzony wypas jest czynnikiem warunkującym ich przetrwanie. Gatunkiem takim jest na przykład żółw błotny.
Dlaczego żółw błotny jest tak ciekawym gatunkiem?
Żółw błotny po wężu Eskulapa jest naszym najrzadszym gadem występującym w Polsce i jedynym rodzimym żółwiem występującym. Na Lubelszczyźnie, na Polesiu Lubelskim występuje największa populacja żółwia w Polsce, a nawet Europie Środkowej.
A czy żółw błotny ma naturalnych wrogów?
Żółw błotny ma bardzo dużo naturalnych wrogów. Zaczyna się to od lisów, jenotów, borsuków, które penetrują te nasze lęgowiska. Oprócz nich mogą być jeszcze ptaki krukowate, też gatunki inwazyjne, jak norka amerykańska lub nawet szop pracz, który zaczyna do nas też tutaj dochodzić, do Lubelszczyzny. A gdy nawet te żółwie dojdą do wody, mają tutaj jeszcze kolejne zagrożenia w postaci ptaków brodzących, czaple, perkozy, ryby drapieżne, wydry. Każde zwierzę, które jest mięsożerne, troszeczkę większe od żółwia, potrafi go, tego małego żółwia zjeść.
A jakie siedliska najczęściej wybierają żółwice na lęgowiska?
Żółwie wybierają różne takie miejsca na swoje lęgowiska. Są to ziemie głównie luźne, z porośniętą taką małą roślinnością. Często wybierają też grunty jakieś orne w okolicach cieków wodnych, a przede wszystkim są to takie różne murawy napiaskowe, którym sprzyja ekstensywny wypas owiec.
W sektorze produkcji zwierzęcej nastąpiły w ostatnich latach znaczne zmiany. Tradycyjne rasy zamienione zostały przez wysokowydajne, często o innych wymaganiach pokarmowych. Zamiast sianem i zielonką karmione są głównie paszami treściwymi i kiszonkami z kukurydzy. W wielu regionach zaczyna dominować chów alkierzowy.
Chów alkierzowy, który rozwija się w ostatnich kilkunastu latach w Polsce bardzo dynamicznie, oznacza, że bydło przez cały rok utrzymywane jest w zamknięciu, w oborze. Nigdy nie wychodzi na pastwisko. System taki bardzo dobrze jest odbierany przez przemysł mleczny, ponieważ mamy niewielu dostawców, dużą koncentrację produkcji i dużą wydajność. Pastwiska pozbawione wypasu stają się jednogatunkową zieloną pustynią. Intensywnie koszona i nawożona trawa i właściwie nic poza tym. W systemie alkierzowym produkowana jest gnojowica, która źle przysłuża się jakości wód gruntowych, a jej nadmiar i nadmiar nawożenia tym nawozem również upraszcza skład gatunkowy łąk i pastwisk.
Wskutek rozwoju chowu alkierzowego bydła pastwiska przestają być potrzebne, co często jest przyczyną ich porzucania. Zanik wypasu widoczny jest szczególnie na pastwiskach wspólnotowych.
Znajdujemy się w miejscowości Skoki nad Wieprzem, na terenie pastwiska, które należało kiedyś, należy do wspólnoty gruntowej tej miejscowości. Przez wiele dziesięcioleci ten teren był dość intensywnie wykorzystywany jako pastwisko. Wypasano tutaj ponad 40 sztuk krów, no i tyle samo koni. W momencie, kiedy hodowla bydła, a także produkcja mleka przestała się opłacać i od kiedy zaniechano wypasu bydła na tym terenie, pastwisko zaczęło intensywnie zarastać.
Zarastanie pastwisk wspólnotowych skutkuje spadkiem różnorodności biologicznej. Utrzymanie walorów przyrodniczych tych miejsc wymaga obecnie różnych finansowych zachęt lub innych narzędzi wsparcia działalności rolniczej.
To już bardzo rzadki widok w Dolinie Wieprza. Widzimy tutaj zwierzęta pasące się na pastwisku. Taki widok wydaje mi się, że należy już do rzadkości. Jadąc w Doliną Wieprza nie widzimy, nie spotykamy już takich obrazków. Czy są w tej chwili jakieś narzędzia dla rolników, jakieś programy, które wspierają tego rodzaju gospodarkę ekstensywną?
Rolnicy mają możliwość wejścia w programy rolno-środowiskowe, gdzie zasadą jest wypas zwierząt właśnie na takich pastwiskach, jak tutaj widzimy. Tylko że jest taka zasada, że obciążenie zwierzętami właśnie nie może być większe. No i także jest taka możliwość, iż w drugiej części sezonu mogą być te pastwiska wykaszane, więc traktowane jak łąki kośne.
Cenne przyrodniczo pastwiska to miejsca często trudne w użytkowaniu. Nie mogą być one spasane przez wysokowydajne rasy zwierząt. Doskonale nadają się do tej roli tradycyjne rasy zwierząt gospodarskich. Utrzymywanie takich tradycyjnych ras jest wspierane w ramach programu rolno-środowiskowego.
Tradycyjne rasy zwierząt gospodarskich są odporne na choroby, niesprzyjające warunki klimatyczne, a także doskonale przystosowane do lokalnych warunków terenowych. W związku z tym pełnią bardzo ważną funkcję w zachowaniu bioróżnorodności cennych siedlisk przyrodniczo, zwłaszcza muraw. Płatnościami rolno-środowiskowymi w ramach działania zachowania zagrożonych zasobów genetycznych zwierząt w rolnictwie mogą zostać objęte takie gatunki jak owce, świniarka, owca uhruska czy wrzosówka, bydło, białogrzbiete czy czerwona polska, konie, na przykład koniki polskie czy koń małopolski, a także koza karpacka.
Ekstensywny wypas tworzy optymalne siedliska dla wielu cennych gatunków zwierząt i roślin zasiedlających obszar Lubelszczyzny. Z uwagi na przemiany we współczesnym rolnictwie jest to obecnie zanikająca forma użytkowania rolniczego. Ochrona susła, czajki czy siedlisk żółwia błotnego wymaga teraz wsparcia z funduszy Unii Europejskiej, głównie poprzez wdrażanie programu rolno-środowiskowego, czy też realizację programów aktywnej ochrony.